Elo ludzie, Maćki, tutaj Karton kropka P L. Dzisiaj chciałabym pokazać mm, drugi odcinek z Red kontra Blue. Tylko wyjdę z serwa i wezmę sobie kreatywa i zobaczycie, jak, jak będzie ten domek wyglądał i bla bla bla. Pokażę wam, jak to będzie wszystko wyglądało. No, kogoś kręcę, nieważne. Lecimy. Mm. Kreatyw. Czyli to włączone. <coughs> Wezmę wszystkie rzeczy. Dobra, polecimy sobie do naszego domku. A dokładnie w naszym domku mamy... Tylko żeby nikt tu nie mógł wychodzić, to przerobię ściany. Albo nie, ściany nie, znaczy, znaczy przerobię podłogę, ale dopiero później. Mm. Cicho, będzie deszczu. Dobra, robimy sobie taki dom. Mm, drewna? Nie wiem. Chyba z tego zrobię. Hmm. Nie wiem, co teraz jak mam. Wezmę sobie takie coś. I w sumie takie, takie brzozowe. Wiem, że ten deszcz przeszkadza, słuchajcie, ale nie mogę nic z tym deszczem zrobić. Dobra, lecimy. Nikt tutaj nie może do mnie wejść. Zakaz. Polecam kanał Szymona Bossa. Wejdźcie sobie, bardzo fajne, naprawdę polecam. Wejdźcie sobie na jego kanał, naprawdę super jest, śmieszkowy, zabawa, zabawa. No jest, w ogóle jest fajny. Bardzo polecam, naprawdę. Mam go subskrybowanych, w łapkach w górę. To będzie nasz domek taki, gdzie będziemy strzelać, gdzie wam mówiłem, bo to jest red kontra blue, czyli czerwony kontra niebieski. Świetny angielski. Ale się zrymowało. Jo, ja cię. Napiszę wam, jak się nazywam na P S trzy. Może ten, kto ma, to mi doda. Napiszę wam y, nick. Nie, czekajcie, napiszę tak.
No, taki jest mój nick. Orlandi to opłata. Dobra. Jeszcze przerobię. Czekajcie, przyciszę, żeby ten też nie przeszkadzał. Żeby było mi słychać. Gdzie jest różowe? Tak. Tak, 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 tak. Wszystko pięknie jest. Okej. Wszystko pięknie wygląda. Okej, budujemy, budujemy. Wszystko musi ładnie wyglądać. Pamiętajcie, ten serwer będzie na Multimasterze. Tak, taki serwer będzie na Multimasterze. Serdecznie zapraszam. Jeszcze tak, żeby do mnie nie strzelali. Tak, tutaj będę miał różne rzeczy. Za sobą będę miał jeszcze ogródek. Nikt tutaj nie będzie mógł do mnie wejść, ale ja do nich będę mógł. Taki domek, o proszę. Tu będą drzwiczki, tam będę miał ogródek, jak mówiłem. To będzie taka seria po prostu. Jak zwykły survival, <laughs> tylko że na cheatach. Seria na cheatach, tak, tak, to się będzie tak nazywała. Seria na cheatach. To seria. Jeszcze nie wstawiłem poprzedniego odcinka, ale chcę od razu to nadrobić, bo pięć dni nie nagrywałem. I chciałbym to troszkę nadrobić. Wiecie, szkoła, no to wiecie, jak to jest. Mam nadzieję. Wow, wow, wow. Usunąć listy? Nie. Nie chcę usunąć listy. Dobra, budujemy domek. Tu i tu będzie drzwiczki. I przy okazji założę już od razu tą złotą zbroję, pozwólcie.
Tak. I jeszcze wezmę jakieś potwory złe. O, takiego potworka. O. O. Czekajcie, jeszcze szukam jabłka tego złotego zenchantowanego. Tylko nie wiem, gdzie ono jest. Tutaj jest. Dobra, tu będziemy mieli ogródek. Dobra. Robimy. Hmm. Ten ogródek nie będzie trochę taki, nie będzie taki ogromny, a potem, jak mówiłem, nie będzie ogromny. To jak to będzie ostatni pasek. Hmm. Budujemy, budujemy. Zbudujemy dom na piasku. Dobra, płotki. Płotki, płotki, płotki. Szukamy płotek, szukamy płotek, szukamy płotek. Tu są płotki, ale brzozowe. Nie, tego nie będzie w sumie, bo to brzydko wygląda. Zbudujemy dom na piasku. Robimy sobie płotki. Hopsasa, hopsasa. Jak pod tym filmikiem będzie... Hmm, albo nie. Nie zaczynajmy. Bardzo mi to szczęśliwie, jak wciśniecie ten ym, błyszczący czerwony guziczek. Dobrze, mam nadzieję, że to wciśniecie. Bardzo mnie to ucieszy. Teraz budujemy tę farmę. Pamiętajcie, trzeba pamiętać, że to dwie kratki trzeba robić sobie. To tu będzie tutaj. Bam, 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 baram. Tak, chyba. I tutaj jeszcze. Tak, tak, tak. Wow, wow, wow. Nie padajmy.
Dong, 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 dong. Teraz tutaj. I przed kolejnym odcinkiem jeszcze tą podłogę zrobię bedrockową, żeby tutaj mi nikt nie, wla- nie właził. Teraz. Ups. I teraz woda. Picie. Halo! O Jezus! Miałem po prostu wielkiego laga. Czemu nie mogę lać? O co chodzi? Halo? Kto wie, czemu nie mogę lać tu wody? To niech mi powie. Bo deszcz pada? Myślicie, bo deszcz pada? Ale ja nie wiem, jak ja mam deszcz włączyć. Czekajcie, bo ja chyba włączyłem cheaty. Sprawdzę. Tak. Są cheaty włączone, no to... Peaceful? Nie wiem czemu. Dobra, to... Tutaj będzie... Nic. Dobra, dobra, to zamontuję to i skończymy, myślę. Tutaj jeszcze pomyślę, co tu może być. Może generator kobla? Chyba tak, generator kobla zrobimy. To może jak jeszcze teraz zdążymy, to szybko robimy. Tak. I lawa. I szybko robimy generator kobla. Nie tak. Dobra. Hmm.
Musi być to odwrotnie, bo ja już wiem, jak to zrobić. Tak i tak. Kurde. Chyba wiem już. Tak. Tak, proszę, generator kobla, pięknie. I to by było na tyle, myślę. No to jest tyle z tego domku. Dobra, jeszcze dokończymy dach. <laughs> Tak szybciutko. Dobra, i myślę, że to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Wciśnijcie magiczny czerwony guziczek. Mam nadzieję, że wciśniecie. Dzięki za oglądanie. Pa!